Hejka, Klaudia i Kuba.
Siemanko.
Mistrzuniu śpi. <laughs> A my właśnie jesteśmy w drodze do Puerto de la Cruz, bo jedziemy na spotkanie z Bartkiem, z którym będziemy przeprowadzać wywiad. To znaczy ja będę przeprowadzać wywiad na temat życia na północy Teneryfy oraz na temat biznesu, prowadzenia biznesu na północy Teneryfy. Pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, lajkować i klikać ten dzwoneczek, żeby mieć powiadomienia włączone, żebyście nie przegapili żadnych filmików. Także zapraszamy na dzisiejszy filmik. Kasperkowi smakuje.
Co ty masz makaron?
No klimat jest wypasiony. Mm.
Hmm? Am. Aha, to
Dobra, no to zaczynamy.
Jedziemy.
Okej. Cześć, cześć, witam Was serdecznie, Klaudia Stawiarska z kanału Love Explore i dzisiaj jest ze mną nasz gość Bartosz Mielcarek. Cześć Bartosz, Bartosz, Bartek, <laughs> Bartłomiej.
Cześć, witajcie. Bartłomiej? <laughs> Bartłomiej Mielcarek, cześć.
Tak, dzisiaj mamy bardzo ciekawy temat dla Was, taki, którego jeszcze u nas nie było, czyli życie na Teneryfie na północy oraz biznes na Teneryfie na północy. W pierwszej części tego wywiadu porozmawiamy z Bartkiem na temat właśnie jak się żyje na Teneryfie tutaj na północy, a w drugiej części porozmawiamy o biznesie, także zostańcie z nami do końca. No i pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał i włączyć powiadomienia, żeby nie przegapić żadnych filmików z naszego kanału. No dobra, no to zaczynamy, Bartek.
Jedziemy.
E, Powiedz, Bartek, może na początek coś o sobie, jak długo tutaj jesteście na Teneryfie, dlaczego właśnie północ? Kilka słów, jakbyś mógł.
A jesteśmy od y, początku roku, jesteśmy od y, stycznia tego roku. E, przyjechaliśmy tutaj w momencie, kiedy można było powoli zacząć podróżować e, w czasach covidowych i przyjechaliśmy na chwilę i się okazało, że jest fajnie i zostajemy.
Mhm. No i powiedz, Bartek, przyjechałeś sam, z rodziną?
Jesteśmy z rodziną, jesteśmy z rodziną.
<laughs> Jest rodzina.
Karolina spaceruje gdzieś tutaj, uciekła na plac zabaw, jest Kordian, dziesięciomiesięczny syn, jest Miron. Miron, ile masz lat?
Cztery. Cztery. Miron pokazał, że ma cztery. Tak, to się zgadza. Cztery.
Cztery lata masz, okej.
Także jesteśmy tutaj w czwórkę, e, żyjemy w Puerto de la Cruz, e, dzieciaki chodzą do e, żłobku przedszkola, a my z Karoliną pracujemy.
No właśnie, no i to powiedz, Bartek, czym się zajmujecie z Karoliną tutaj na Teneryfie?
Karolina pracuje e, online dla e, szwedzkiej firmy. Ja, mm, ja w tym momencie jeszcze, jeszcze prowadzę swoją agencję. Przed, w czasach przed, przedcovidowych miałem agencję reklamową. W tym momencie to jest może dziesięć procent tego, co było e, kiedyś, jeżeli chodzi o zlecenia. Więc, więc jeszcze czasami jakieś mi zlecenia wpadną i agencja jest prowadzona we Wrocławiu. Natomiast główne moje źródło dochodu w tym momencie to e, pracuję dla jednej ze spółek jako menadżer do spraw relacji inwestorskich, ale będąc tu na miejscu, e, pomagam moim znajomym w prowadzeniu e, tu na miejscu w Puerto salonu, salonu urody, salonu piękności i tym się tu na miejscu zajmuję.
Mhm. To jest bardzo właśnie ciekawe i o tym też porozmawiamy w drugiej części wywiadu, także zostańcie.
Zostańcie z nami.
Tak, więc dobrze. A powiedz, ym, Bartek, co Was przekonało, żeby właśnie akurat tutaj na Teneryfę się przeprowadzić i akurat na północ Teneryfy?
Dlaczego północ? Kiedy przyjechaliśmy w styczniu z, z Karoliną, jeździliśmy po wyspie, byliśmy w kilku miejscach, mieszkaliśmy w kilku miastach na południu, mieszkaliśmy w kilku miejscach na północy i zdecydowanie ta różnorodność wyspy pozwoliła nam sprawdzić, w którym miejscu się najlepiej czujemy. Czy na pustynnej, pustynnej e, części południowej wyspy, czy tej takiej zielonej e, północnej. Na południu znów jest cieplej.
No.
Więc jest fajnie, to słoneczko jest siedem dni w tygodniu. Tutaj na północy zdarza się tak, że e, są, są chmury i, i pada deszcz.
Mhm.
Na południu macie trzydzieści pięć stopni, a my na północy mamy dwadzieścia dwa.
Wow, aż taka różnica.
Także taka, taka różnica jest, tak?
No nieźle.
Natomiast stwierdziliśmy, że te upały troszkę mogą nam przeszkadzać. Jednocześnie plusy zieleni, północ jest bardziej lokalsowa, a taka, taka nie chciałbym powiedzieć bardziej hiszpańska, ale tutaj mieszka więcej tubylców, tak? Południe jest bardziej turystyczne. Stwierdziliśmy, że jak się przeprowadzamy w nowe miejsce, to się musimy odciąć od, od tego świata wakacyjnego i jak żyć, mieszkać, no to żyjemy z lokalną e, społecznością. Dlatego zostaliśmy w Puerto.
Mhm. Okej. I zadowoleni jesteście na ten czas.
E, e, tak, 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 tak.
Mieszkacie już prawie pół roku, nie?
Są, są plusy, minusy, o których sobie pogadamy zaraz, <laughs> porozmawiamy, bo, bo, bo one są, są bardzo ciekawe, natomiast generalnie jesteśmy zadowoleni.
Tak, tak, za chwilę.
Zadowoleni, zmieniliśmy Polskę na Hiszpanię i na tą chwilę jesteśmy zadowoleni.
Mhm.
I oby tak zostało.
No dobra, no to może zacznijmy właśnie od tych, nie wiem, plusów czy minusów, jak wolisz. No.
Minus. E, E, minus osoby, która przyjeżdża, e, jest niedługo na wyspie i mentalnie siedzi jeszcze w kraju. E, ja jeszcze mam czasami takie, takie myślenie, wstanę szybko rano, pójdę do sklepu, zrobię zakupy, to, to czy tamto i wracam. Natomiast tutaj się zderzam z rzeczywistością, hola, hola, jakie, poczekaj, jakie zakupy? Sklepy czynne są tak, jak chcą być czynne. To, że mają napisane od dziewiątej do czternastej, potem siedemnasta, osiemnasta, to nie znaczy, że one będą tak czynne. Brakuje mi e, jakości produktów. Ciężko złapać dobrej jakości mięso. Słuchajcie, brakuje czegoś takiego jak na przykład Allegro. Coś mi nagle wpadło do głowy, chcę kupić w Polsce. Pach, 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 kupuję w poniedziałek, we wtorek ja mam kuriera. Tutaj, słuchajcie, no nie, nie ma, nie ma takiej, nie ma takiej możliwości, musicie zapomnieć. Wszystkie wasze przyzwyczajenia dotychczasowe z Polski zostawiacie w Polsce, tutaj przyjeżdżacie i uczycie się na nowo rzeczywistości. Nastawić się, że załatwianie spraw to będzie nie dwa dni jak w Polsce, nie nawet tydzień, a kilkanaście dni. Tak? Ja, słuchajcie, załatwiałem internet dwadzieścia dni i to się okazało, że to jest szybko. Załatwienie konta w banku to, to kolejna po prostu droga przez mękę. Każdy bank inaczej. Ten dokument, tamten, P I T za dwa tysiące dziewiętnasty, czyli dwa lata wstecz. Najlepiej zarobki, kontrakt po angielsku, masa jakichś rzeczy, które u nas w Polsce, jak sobie pomyślisz, po co do otworzenia konta, abstrakcja, załatwianie czegoś w urzędach, na policji. No, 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 mi się wydawało, że Polska jest niezorganizowana.
No dobra, no to ponarzekaliśmy trochę na Teneryfę, to teraz plusy życia na Teneryfie.
Ja powiem plusy dla nas, dla mnie, dla mojej rodziny, i, i, bo, bo nie zawsze plus dla mnie może być plus, plus dla kogoś. E, co jest plusem? No zacznijmy od takich trywialnych rzeczy. Słuchaj, pogoda. Nie, nie jest zimno. Ja nie lubię zimy, ja nie lubię wstawać rano o szóstej, siódmej, tak jak w Polsce, jeszcze jest ciemno, jest zima, siedemnasta, jest ciemno. Tutaj tego nie ma. Tutaj jest siedemnasta, osiemnasta, jest jasno. Tutaj jest życie wolniejsze. Mi się cały czas wydawało w Polsce, że ja ciągle za czymś gonię, tu praca, tutaj zlecenie, tam coś tam, tutaj przedszkole trzeba zawieźć dzieci, tutaj szkoła, tu coś po szkole do domu i tego czasu zawsze brakowało. Korki, słuchajcie, ile ja czasu marnowałem w korkach w, w, we Wrocławiu. E, Przeliczyłem sobie, że ja, ja codziennie stałem w korkach dwie godziny, razy pięć dni w tygodniu, to jest, to jest pół dnia tygodniowo ja traciłem na korki. Tutaj ja tego nie mam. Ja mam przedszkole dziesięć minut, centrum miasta, idę na piechotę. Ja nagle zyskałem dwie trzy godziny dziennie. To jest, to jest dla mnie super, super plus. Ja, ja ten czas mogę poświęcić na, na super ważne rzeczy, mogę, mogę posiedzieć z, z rodziną, mogę, mogę obejrzeć sobie, nie wiem, film, cokol-, cokolwiek, zrobić więcej. Tak? Ten, ten, ten czas mi się nagle, nagle pojawił.
Z plusów, ludzie są, są otwarci. Słuchajcie, w barach, nie wiem, czy się spotkałaś, bary, restauracje, jak ci dziecko płacze w Polsce, co, weź to, weź to dziecko, ej, w ogóle. I my jako rodzice w Polsce wstydziliśmy się chodzić do, do baru, bo będziemy komuś przeszkadzać.
Mhm.
Tutaj nie ma czegoś takiego, tutaj uwielbiają dzieci, u, u, ubóstwiają po prostu, tak?
Mhm.
Masz kłopot, dziecko płacze w barze, nic się nie dzieje, słuchaj, nic, super.
Tak. Tak. Wręcz będą zagadywać, będą tam rozśmieszać.
Tak, podejdą, dokładnie.
Bardzo tolerancyjni, to prawda.
Super tolerancyjni są, tak. Dla mnie najważniejsze to jest to, że, że ja mam czas, yy, nagle mi się yy, skróciła droga do pracy, szkoły, yy, zyskałem więcej czasu, mam większą energię, chce mi się robić. Mówię, to są plusy, które, które ja, ja patrzę, tak. I, i jesteśmy tutaj y, kilka miesięcy, ale ja nagle mam, mam czas dla znajomych, mamy tutaj grupę, grupę ludzi, których, których poznaliśmy. Nagle w ciągu jednego dnia ja mogę y, być w pracy, odwieźć dzieci do przedszkola, pójść na piwo, pójść po, pobiegać y, i spędzić czas jeszcze w domu z dziećmi. W ciągu jednego dnia. We Wrocławiu to było nie do pomyślenia, tego czasu było y, za mało. Tutaj nagle się okazuje, że ten czas jest, nie wiem, jak to się dzieje, słuchaj, no, no, no rozciągnął się, nie?
Więcej mówisz, rozciągnął się. <laughs> Ale i może nawet dobrze, bo skoro tu jest taki, wiesz, slow life maniana, no to jednak tego czasu potrzeba na te wszystkie sprawy, których trzeba tutaj pozałatwiać w takim wolnym czasie właśnie.
Więc tego czasu jest,
No takie
nie spieszy się ludziom. Dla mnie jest e, chyba jednak więcej plusów.
plusów, no właśnie.
Tak, tak.
Dlatego tu ciągle jesteście. <laughs>
Tak, i zamierzamy, zamierzamy jeszcze zostać przynajmniej rok mm, i zobaczymy, co dalej.
Aha.
Na razie mamy wykupione mieszkanie, rezerwację na mieszkanie e, na rok. Z absurdów, widzisz, przypomniało mi się. Słuchajcie, w Polsce wynajmiesz mieszkanie, e, ja mam mieszkanie, ty chcesz ode mnie wynająć, więc co, co robimy? Bierzemy kartkę, spisujemy, pach, pach, zaliczka, cześć, hej. Tutaj agencja musi być, tutaj pośrednikiem musi być agencja. Nie wynajmiesz, no może chyba, że masz super szczęście, jeden procent, dwa procent mieszkań wynajmie się bez agencji, ale kogo nie zapytam, kogo nie znam, to wszyscy wynajmują przez agencję. Wydaje mi się, że problem jest to, że dużo ludzi po prostu wynajmowało mieszkania i, i nie płaciło, a tutaj jest takie prawo, że ciężko wygonić lokatora z mieszkania, którego jesteś właścicielem. Ba, yy, mieliśmy problem z pralką u nas w mieszkaniu yy, i prosimy naszego, yy, naszego, naszego właściciela mieszkania, słuchaj, no przyjdź, coś zrób, tak? No drugi raz się zepsuła. On się nas kilka razy pytał, czy on może wejść do swojego mieszkania, yy, bo mówi, to przyjdź, kiedy nas, nas nie będzie. No, w Polsce, jak ja bym takie przyzwolenie komuś powiedział, znaczy wejdzie sobie, zrobi i wyjdzie, tak?
Mm.
Tutaj nie ma, nie ma prawa właściciel być w mieszkaniu, jeżeli wynajął komuś, więc, więc yy, tylko i wyłącznie przez agencję, co się niestety wiąże z tym, że musisz zapłacić kaucję.
Tak, dokładnie.
To jest ten minus, to jest ten minus.
Kaucję plus do tego tą e, opłatę agencyjną.
Plus opłatę agencyjną w wysokości jednego miesiąca. No minusem jest to, że musicie sobie założyć, jak chcecie przyjechać. E, może nie, że wziąć worek pieniędzy, ale... ale
Przydałoby się na początek, bo to nigdy nie wiadomo na Teneryfie.
e, To nie jest tak, że, że wchodzisz do, do mieszkania i pierwszy czynsz. Na dzień dobry, przyjmując, że mieszkanie kosztuje, zakładam, sześćset euro, to musicie pierwsze sześćset euro zapłacić agencji za pośrednictwo, co zwykle jest po prostu tym, że oni pokażą wam, wam mieszkanie, ich praca to jest dziesięć minut. Drugie sześćset euro to jest kaucja, trzecie sześćset euro to jest pierwszy czynsz, czyli prawie dwa tysiące euro musicie mieć na, na mieszkanie. W naszym przypadku my dzieci do przedszkola, więc miesiąc obecny, miesiąc do przodu, plus wpisowe, plus ubezpieczenie, nagle się robią koszty, o których może się nie myśli będąc w Polsce, więc trzeba dobrze przekalkulować, czy, czy, czy ten budżet się nam jakoś zepnie, bo się może okazać tak, że no, zabraknie kasy, nie?
Mhm. A powiedz, a powiedz, ile średnio tak właśnie z dwójką dzieci wychodzi, tak mniej więcej życie na północy Teneryfy?
A podpisujesz kontrakt na rok.
Bo...
Tutaj jest troszkę taniej, to różnice niewielkie są, ale powiedzmy około dziesięć procent. Nawet w sklepie Lidl różnica jest około dziesięć procent. Koszty. Wiesz co, w Polsce przy, przy założeniu nasza czwórka, jak robiliśmy zakupy, wydawaliśmy około czterysta pięćset złotych na zakupy, tak tygodniowo.
Mhm.
Tutaj wydajemy około sto euro, więc ceny są
No podobne mniej więcej.
bardzo, bardzo podobne, jeżeli chodzi o, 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 o zakupy. Wiadomo, coś jest droższe, coś jest tańsze.
Bo też różne ludzie mają potrzeby, no nie?
Dokładnie, ale kupując podobne rzeczy, podobne rzeczy yy, wydajemy mniej więcej tyle samo, plus minus dziesięć procent, tak?
Mhm.
Z rzeczy tańszych idziesz do baru, słuchaj, piwko jedno euro.
No właśnie.
E, idziesz, idziesz na, na kawę, słuchajcie, jedno euro.
Winko. <laughs>
No gdzie w Polsce, pokażcie mi restaurację, czy nad morzem, czy tak jak tutaj mamy w pięknym parku, za jedno euro, euro dwadzieścia, czy za pięć złotych kawę w Polsce.
E, Dobra, Bartek, a powiedz, jak w ogóle wygląda e, życie z dziećmi tutaj na Teneryfie? Jak masz porównanie do Polski?
Tak, jest różnica. Ja, ja Wam powiem, jak wygląda nasz dzień, jak wyglądał dzień w Polsce, jak wygląda tutaj dzień.
Mhm.
Dzień w Polsce wyglądał tak, że szósta dwadzieścia pobudka, siódma dziesięć, siódma dwadzieścia, czyli godzinę później już były dzieciaki ubrane po śniadaniu. W pół do ósmej wychodziliśmy do e, przedszkola, o ósmej e, Miron był już w przedszkolu. siedem, szesnasta, przed siedemnastą odbierany był z przedszkola do domu, no i w ciągu tygodnia wiadomo, no już ciemno, zimno i, i nie wychodziliśmy nigdzie. E, Teneryfa.
Mhm.
Ósma rano, nikomu się nie spieszy, wszyscy śpią, sklepy pozamykane, no to my też śpimy, tak?
Mhm.
Dziewiąta dopiero się otwiera przedszkole i polega to na tym, że ja przyjeżdżam ósma pięćdziesiąt dziewięć, ono jest zamknięte. W Polsce jak przychodzę pół godziny przed, to ono jest otwarte. Tutaj nikt nie przyjdzie wcześniej. Nie, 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 nie ma takiej opcji.
Więc dzieci są o dziewiątej w przedszkolu, o piętnastej są, są od, odbierane i mamy pół dnia, żeby po prostu być z nimi, tak? Czy, czy przejść się na spacer, czy, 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 czy na plac zabaw, czy, czy do baru po prostu posiedzieć. Nagle tego, tego, tego czasu jest więcej. Generalnie życie z dziećmi to jest według mnie plus.
A powiedz jeszcze właśnie, bo Miron ma już cztery lata i poszedł do przedszkola hiszpańskiego oczywiście, tak?
Tak. Hiszpańskiego.
No i e, Miron rozmawiał coś po hiszpańsku w Polsce.
Nie, nie, nie. Miron kompletnie nic nie, nie znał, żadnych słówek.
No i jak sobie tutaj radzi, powiedz?
Chodził, kilka miesięcy chodził w Polsce na zajęcia z angielskiego, natomiast poszedł tutaj do przedszkola hiszpańskiego, nie znając kompletnie żadnego słowa.
No.
Hola, buenos dias, buenos tardes, adios, nic, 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 kompletnie nic. Natomiast po miesiącu, słuchaj, on załapuje, załapuje słowa, potrafi sam nagle powiedzieć ¿qué tal, cómo estás, qué es esto? To są takie podstawowe rzeczy typu co tam słychać, co to jest.
Mhm.
E, potrafi nazywać pewne rzeczy, potrafi nazwać gołębia, e, potrafi nazwać kolory, łapie, łapie.
Mhm. Mhm. Super.
Więc widzę, że, że wiesz, łapie, pani do niego mówi usiądź, przebierz się, on siada, ściąga buty. Nie wiem, na ile to jest odruchowo, na ile to jest okej, okay, siéntate, no to, no to siadam, tak.
Mhm. Aha.
Więc, więc łapie, a tak, tak.
Intuicyjnie. No, niesamowite to jest. Ale nie miały żadnych oporów, żeby iść tutaj do, do przedszkola.
Nie, Miron się naprawdę bardzo cieszy, kiedy, kiedy wychodzi ten, ten kontakt z lokalnymi dzieciakami, nie tylko na placu zabaw, ale, ale po prostu w przedszkolu, tak, że, że jest, mieli ostatnio zakończenie roku, więc zrobili taką fajną imprezę, wszyscy dostali jakieś prezenty, wiesz, fajnie było, tak?
Mhm. Super. A z polskimi dziećmi ma jakiś kontakt? W przedszkolu czy w ogóle gdzieś na placu?
Mm, nie, niestety nie.
Może stety nawet właśnie, bo to zmusi do tej nauki hiszpańskiego, nie?
Ale słuchaj, dla niego nie ma problemu, plac zabaw, wchodzi i się z Hiszpanami bawi.
Tak. Jesteśmy w temacie dzieci, to może powiedz przy okazji, jak wygląda przeprowadzka z dziećmi na Teneryfę?
Słuchajcie, to będzie nasze doświadczenie i nie radzę brać przykładu z nas, bo to było na totalnie wariackich papierach.
Aha.
Nie mieliśmy ustalonego z góry planu, co, gdzie, kiedy, którego dnia, a tak by wypadało chyba z dzieciakami, szczególnie małymi. Sam ten proces przeprowadzki, słuchajcie, no mega skomplikowany. Karolina pojechała do Polski, zabrała część rzeczy, wróciła tutaj. Ja poleciałem do Polski, spakowałem resztę rzeczy do, do auta z Wrocławia przez całą Europę, na samo południe Hiszpanii, potem prom czterdzieści godzin. Tak, wiesz co, trasa w ogóle podzielona na dwa etapy. Pierwszy etap z Polski, do, z Wrocławia do Barcelony z jednym noc, noclegiem. W Barcelonie zostawiłem auto, wróciłem na Teneryfę, tu, tu miałem kilka ważnych spraw, wróciłem na, do Barcelony sam samolotem, z Barcelony autem na południe, tam prom, no słuchajcie, Masakra. E, auto wyładowane po sufit rzeczami. Dobrze, że, że mi Karolina zostawiła wszystko spakowane. Tu masz to, tu masz to, zdjęcia, co masz spakować do auta, co masz wziąć, więc ja bym nie ogarnął tego, dzięki Karola.
Aha. No to była jakaś organizacja. Jednak Karolina dobrze fajnie tutaj ogarnęła to.
<laughs> Tak. Chociaż mam wrażenie, że nie wziąłem wszystkiego. Ale słuchaj, słońce naładowało nas energią, <laughs> udało się. E, wszystko, wszystko było, było ok. Summa summarum, summa summarum jest tak, jak powinno być.
Mhm. Czyli przyjechaliście tutaj i tutaj na miejscu szukaliście gdzieś agencji, z którą mogliście wynająć sobie mieszkanie.
I mieliśmy już mieszkanie, które, które chcemy e, zarezerwować, e, więc ja załatwiałem część rzeczy, ja wróciłem do Polski, wróciła Karolina, ona załatwiała część rzeczy, więc to, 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 to wszystko było tak, tak, jak, tak jak nie powinno być, to tak właśnie zrobiliśmy.
Mhm. Aha.
E, mieliśmy mieszkanie tak naprawdę na dzień przed podpisaniem umowy, dopiero, dopiero mieliśmy ogarnięte.
Aha, okej. A powiedz, a p- nie potrzebowaliście żadnego kontraktu ani nic w tym stylu, żeby podpisać tutaj umowę o mieszkanie? To bardzo często jest jakby wymóg, no nie?
Yy, Tak, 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 tak. Yy, bardzo często wymogiem jest to, żeby albo pokazać, ile, ile masz po prostu kasy na, na koncie, wydruk z konta, albo yy, kontrakt z, z firmą, czy masz.
Mhm. Mhm.
I oni się boją wynajmować sami, tylko i wyłącznie przez agencję, yy, tylko na minimum rok i tylko jak jesteś wypłacalny według nich.
Mhm.
Więc, więc musieliśmy te, te dokumenty przygotować, tłumaczyć.
Tak, tak.
W tym trochę pomogła agencja, więc to, to, to jest coś, co w Polsce nie jest spotykane. Po prostu w Polsce wynajmujesz mieszkanie. Tutaj wyciąg z konta, drugiego konta, P I T, kontrakt na, na pracę, kontrakt na, na pracę po, po angielsku, najlepiej pokaż konto, czy masz pieniądze.
Mm. Mhm. A teraz porozmawiamy o biznesie na Teneryfie, dlatego że Bartek tutaj prowadzi biznes, albo może sam powiedz, Bartek, co ty tutaj robisz?
Ja będąc na Teneryfie, będąc w Puerto de la Cruz, pomagam moim dwóm serdecznym koleżankom w prowadzeniu ich salonu urody, który jest tutaj w Puerto de la Cruz, w centrum miasta.
Mhm.
Salon urody prowadzony, salon urody istnieje od roku, wcześniej istniał w innym mieście, natomiast w Puerto jest, jest od roku. Ja tutaj pomagam dziewczynom od trzech miesięcy.
Mhm. Czyli jesteś taką po prostu prawą ręką właścicielek. Prowadzisz ten biznes.
Tak można powiedzieć, pomagam w prowadzeniu biznesu. Yy, jeszcze jestem mentalnie trochę w Polsce, więc tą taką energię polską tutaj się staram przenieść, natomiast na ten grunt, grunt hiszpański to jest jednak no, spore, spore wyzwanie, spore wyzwanie.
Mhm. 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 No to powiedz, jak, jakie to są wyzwania w prowadzeniu biznesu na Teneryfie, tutaj w Puerto de la Cruz?
Wiecie co, e, najważniejsze, najważniejsza różnica jest w głowach ludzi, którzy tutaj są.
Mhm.
E, Im się nie spieszy. Jeżeli ty chcesz coś załatwić i masz pytania do księgowego, w Polsce wygląda tak, piszę maila do księgowego, Mija dwadzieścia minut, dlaczego ja nie mam odpowiedzi jeszcze? Halo, słuchaj, wysłałem ci maila. O, dobra, dobra, już ci odpowiadam. I mam odpowiedź za chwilę. Tutaj wysyłasz maila, mija dzień, dzwonisz do niego, on nie odbiera. Na drugi dzień, słuchaj, dzwoniłeś po co? Wysłałem ci maila, a dobra, zobaczę. Słuchajcie, zamawiasz coś, co potrzebujesz do, do salonu. W Polsce Allegro, pach, pach, dwa dni, masz. Tutaj czekasz tydzień, dziesięć dni. Zamawiasz, w sensie zamawiasz sklep, w którym zamówiłaś coś. E, przychodzisz do sklepu, dzwoni właścicielka, już jest, przyszło. Przychodzisz, wiesz co, w międzyczasie sprzedałam. No ale przecież ja to zamawiałem, ale wiesz co, no bo tam przyszła moja znajoma, sprzedała. To dla nich nie jest problemem. Problem ma ten, kto, kto chce to załatwić. Ja mam wrażenie, że oni tutaj wszyscy slow, po prostu bardzo tak powoli. Jest problem, to jutro. Nie ma problemu, no to też, też jutro. Dla nich jakby motywacja, mówię dla nich, dla, dla osób tutaj mieszka, mieszkańców Kanaryjczyków, bo mam okazję pracować z dziewczynami Kanaryjkami, na przykład nie jest motywacją, wiadomo, w dłuższym okresie kasa tak, ale jak im nie zapłacisz w, w terminie, nie ma problemu, jutro, dobra, okej, nie ma sprawy jutro. E, no w Polsce nie, nie, do, nie do pomyślenia, tak? E, spóźniają się, jak na nich nakrzyczysz, no to będą się płakać po prostu, o, ty na mnie krzyczysz, jak to jest możliwe? A ty po prostu pytasz się, co się stało, dlaczego się spóźniasz, może byś tego nie robiła następnym razem. Tydzień chodzą obrażeni, no po prostu mentalnie coś zupełnie niespotykanego niż w Polsce. W Polsce powiesz, masz się nie spóźniać i masz być na godzinę szóstą, dobra jestem. A tutaj, ale o co chodzi? Jestem w pracy, no robię. Kanaryjczyków ciężko jakby do tej pracy, no nie chcę używać słowa zmusić, ale mm, popędzić, pogonić, zachęcić. Oni czasami wolą posiedzieć w domu za sześćset euro zasiłku, niż pójść do pracy za, nie wiem, dziewięćset. Po co? Jest piękne słońce, ja pójdę sobie do baru, napiję się kawy. Po co ja mam się męczyć?
Mhm.
Życie jest najważniejsze, tak?
No właśnie, bo tutaj się, tutaj się żyje, a nie zarabia pieniądze, no nie?
Przyjdzie weekend. Tak, tutaj, tutaj...
Właśnie na Teneryfie nie przyjeżdża się zarabiać pieniędzy, <laughs> tu się przyjeżdża żyć.
Absolutnie nie. Jeżeli przyjeżdżacie prowadzić biznes z lokalnymi firmami, z, z osobami, które tutaj pracują, zostawcie mentalność polską, że przyjadę, załatwię, zrobię, będzie działać tak, jak jest u nas.
Mhm.
Nie, tak nie będzie działać. Po prostu przy pierwszym, drugim, przy pierwszej, drugiej chęci załatwienia sprawy zderzycie się z manianą i nagle się okaże, że słuchaj, no biznesy działają, ale spowolnione, nikomu się nie spieszy.
Mhm. No a powiedz, jeśli chodzi o urzędy i tam na przykład skarbowy, czy w ogóle to też tak samo, wszystko jest utrudnione tutaj, czy jak to jest?
Eee, Jeżeli chodzi o urząd skarbowy, nie powiem. To akurat się zajmują tutaj właścicielki.
Natomiast jeżeli chodzi o, o, o kontrolę urzędów, to one są. Potrafią przyjść panowie i, i, i się przyczepić, potrafią doszukiwać się, bo akurat mieliśmy kontrolę, więc, więc tu akurat na ten temat mam jakąś wiedzę. To tak jak, tak jak w Polsce, tak, to jest chyba podobny, podobny typ pracownika. Przyjść, coś znaleźć, udowodnić, że tak właśnie jest, jak ja mówię, i wlepić karę, wlepić mandat, nie? To tutaj urzędnicy hiszpańscy, jeżeli chodzi o wlepianie kary, to tak. Natomiast jeżeli urzędnicy, jeżeli chodzi o załatwianie spraw, panie, dziewiąta działa urząd, ja widzę panią w, w urzędzie o dziesiątej na kawie.
Mhm.
Gdzie jej się spieszy?
Mhm.
No najpierw jest kawa z koleżankami, tak? Potem się coś załatwia. Jak działają banki? Banki w Polsce działają od dziewiątej, dziesiątej do siedemnastej, osiemnastej. Jak działa bank na Teneryfie dla petenta? Od dziewiątej do dziesiątej trzydzieści. Masz kilka rachunków, prąd, gaz, woda, yy, czynsz i nie załatwisz tego w swoim banku, tylko yy, pierwszy rachunek w jednym, drugi w drugim, trzeci w trzecim, czwarty w czwartym.
No.
Absurd.
No.
Absurd. Ale oni stoją w tych kolejkach, rozmawiają, no,
I jeszcze tylko w określonej godzinie, tak jak mówisz, między dziesiątą a no.
półtorej godziny.
No dobra, a powiedz jeszcze, jeśli chodzi o ten salon urody, y, to czy macie jakąś taką specjalną ofertę dla naszych widzów Love Explore, dla, dla dziewczyn? <laughs> Wiem, że tego nie było w scenariuszu, zaskoczyłam Bartka.
Ale ja mam ofertę, słuchajcie, jak napiszecie do mnie na Facebooku, na Messengerze, gdziekolwiek, gdzie mnie znajdziecie. Ja mam taką ofertę minus dwadzieścia procent od stałej ceny, która jest na naszej stronie. Jak ktoś powie na hasło Love Explore, minus dwadzieścia, zapraszam.
Mhm. Myślę, że zadałam Ci wszystkie pytania. Jeszcze no to ostatnie pytanie, czy Teneryfa to miejsce, w którym widzisz się za dziesięć lat ze swoją rodziną tutaj?
Wszystko się może zdarzyć. Możemy zostać, możemy gdzieś, gdzieś pojechać. Na tą chwilę ja bym bardzo chciał, chciał zostać, pomimo tych wszystkich minusów, które tutaj są, tak? I tych plusów. <laughs> Wiesz co, jest to miejsce, gdzie każdego dnia jakby się, ja, ja się dobrze czuję, ale każdego dnia jakby lepiej.
Mhm.
Każdego dnia mm, coraz bardziej jakby wsiąkam tutaj, że, że od, od małych...
Czyli myślisz, że to jest fajne ży- miejsce do życia na Teneryfie?
Na pewno jest to spokojne życie, na pewno jest to inne niż, niż w Polsce, gdzie się goni za tym wszystkim. Za dziesięć lat jakbym tu został i, i był, czemu nie? Czemu nie? Naprawdę, jest to fajne miejsce, polecam każdemu przyjechać, zobaczyć.
A sorki, jeszcze Ci zadam pytanie, czy mówisz po hiszpańsku?
Wiesz co, ja przy, zanim tutaj przyjechaliśmy, ja, ja się uczyłem hiszpańskiego.
Aha.
E, to nie jest tak, że ja przyjechałem z jak biała tablica, tabula rasa i nic nie wiedziałem. E, miałem jakieś podstawy, Które pozwoliły mi na podstawowy kontakt.
No i dobrze, to znaczy, że można przyjechać na Teneryfę tak naprawdę, no nie znając perfekt hiszpańskiego, żeby tutaj żyć i prowadzić biznes.
Tak, można.
Super. Dzięki bardzo, Bartek, za Twój czas.
Dzięki.
Dzięki wszystkim, którzy zostali z nami do końca. Pamiętajcie, że jak odezwiecie się do Bartka, zostawimy namiary pod tym filmem, to dostaniecie dwadzieścia procent zniżki do salonu urody tutaj w Puerto de la Cruz, a przy okazji poznacie,
Fresa i flamingo. Zapraszam.
tak, przy okazji poznacie Bartka na żywo i pogadacie sobie, jak mu się tutaj żyje.
Zapraszam.
No dobra, no to dziękujemy wszystkim. Pamiętajcie, dajcie lajka, jak Wam się podobało, skomentujcie i um, udostępniajcie filmik dalej. No i oczywiście subskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie robicie.
A jak będą pytania w komentarzu, chętnie od- odpiszemy.
O, właśnie, super. To zadawajcie pytania też y, pod tym filmem i Bartek odpowie. No dobra, to pozdrawiamy. Do zobaczenia.
Cześć!
Hejka.
Widzimy się na Teneryfie.
Hej.